Ostatnio rozpracowaliśmy Wielkopolskę, zatem teraz pora na naprawdę bardzo silną Małopolskę. Miejsce w bramce zajmuje srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie, Aleksander Kłak. Od razu powiem, że jest jednym z kilku zawodników z przedstawianej przeze mnie małopolskiej jedenastki, któremu na drodze do naprawdę wielkiej kariery stanęły kontuzje. Kłak zapowiadał się fenomenalnie. Jako młody chłopak robił furorę w Ekstraklasie, strzegąc świątyni Iglopolu Dębica. Zainteresowanie jego osobą wykazywały wielkie europejskie kluby. Miał nawet podpisany kontrakt z Olympique Marsylia, jednak ten, ze względu na kary związane z korupcyjną przeszłością klubu, ostatecznie nie wszedł w życie. Urodzony w Nowym Sączu bramkarz w swojej karierze przeszedł aż 11 operacji, a sam stwierdził, że gdyby mógł cofnąć czas, trenowałby znacznie mniej i nie forsowałby swojego organizmu tak bardzo, jak robił to podczas przygody z piłką. W poprzednim odcinku podkreśliłem, że w Polsce, zresztą jak na całym świecie, był i wciąż jest deficyt klasowych lewych obrońców. Jak na ironię, Małopolska w tym aspekcie prezentuje się nad wyraz dobrze, zatem miejsce na prawej stronie defensywy zajmuje zawodnik nominalnie występujący na lewej flance, Marek Koźmiński. Kolega Kłaka z Barcelony z 1992 roku wszystkie swoje mecze w pierwszej reprezentacji rozegrał jako piłkarz włoskich klubów Udinese i Bresci. Na Półwyspie Apenińskim grał z powodzeniem przez 10 lat. Był jednym z tych, od których Jerzy Engel rozpoczynał ustalanie składu podczas udanych eliminacji do Mistrzostw Świata 2002. W Korei Południowej rozegrał komplet 270 minut. Później w reprezentacji już nie wystąpił. Tuż po azjatyckim turnieju w kadrze zadebiutował Marcin Wasilewski. Niezwykle charakterny zawodnik zakotwiczył w niej na 11 lat, grając w tym czasie na środku lub prawej stronie obrony. I jemu zrobienie większej kariery uniemożliwiła kontuzja. Kontuzja paskudna, którą wszyscy doskonale pamiętamy.
Mimo to i tak osiągnął bardzo wiele. Ma na swoim koncie 4 mistrzostwa, puchar i 2 superpuchary Belgii jako gracz Anderlechtu oraz najbardziej niespodziewany tytuł mistrza Anglii w historii Premier League, wywalczony w sezonie 2015-2016 w barwach rewelacyjnego Leicester. Bardzo solidnie wygląda też jego reprezentacyjny dorobek. 60 meczów i 2 gole oraz udział w 2 finałach Mistrzostw Europy. Obok niego temperamentny Tomasz Hajto. Słynący z bardzo twardej gry defensor w meczach reprezentacji aż 24 razy został napomniany przez sędziów żółtym kartonikiem. Szanowany w Bundeslidze, w której wraz ze swoim imiennikiem Wałdochem cieszyli się wielkim uznaniem kibiców Schalke. Jeden z liderów reprezentacji, która wywalczyła awans na mundial 2002 i ten, któremu azjatycki turniej jest najczęściej wypominany. Nie polecam wymawiać w jego obecności nazwiska Pedro Paulety. Na lewej stronie Adam Musiał, jeden z podstawowych zawodników na niezwykle udanych Mistrzostwach Świata w 1974 roku. W RFN nie wystąpił jedynie w meczu przeciwko Szwecji, co było pokłosiem pewnej psychologicznej zagrywki trenera Kazimierza Górskiego, o której opowiedziałem w podcaście dotyczącym tego turnieju, do wysłuchania którego serdecznie Was zapraszam. Sam Musiał wspomina, że przeciwnicy bali się przeprowadzać akcję jego stroną boiska. Nie ma w tym stwierdzeniu nawet krzty przesady. Był bowiem zwolennikiem ostrej, kontaktowej, często wręcz bezpardonowej gry. Drugą linię otwiera kolejny srebrny medalista Mistrzostw Świata, tym razem z 1982 roku, Jan Jałocha. I on znacznie lepiej radził sobie na lewej stronie boiska, a trener Piechniczek ustawiał go nawet w bloku defensywnym. Pomimo wywalczenia trzeciego miejsca z turnieju w Hiszpanii ma bardzo przykre wspomnienia. W ostatnim meczu pierwszej fazy grupowej przeciwko Peru doznał pęknięcia jądra. Z tym nietypowym i niezwykle bolesnym urazem musiał przecierpieć do końca czempionatu. Operację przeszedł bowiem dopiero po powrocie do Polski. Najmłodszym zawodnikiem drugiej linii jest Piotr Świerczewski. I on był podstawowym graczem podczas Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie. Kilka miesięcy po ich zakończeniu zadebiutował w dorosłej kadrze i przez długie lata nikt nie wyobrażał sobie bez niego naszej reprezentacji. Jeden z architektów awansu na mundial w Korei i Japonii, na których wystąpił w przegranych starciach przeciwko Korei Południowej i Portugalii.
W biało-czerwonych barwach wystąpił aż 70 razy i zdobył jednego gola. Jednego, ale za to gdzie? Na jednym z najbardziej zaskakujących stadionów, na których przyszło grać polskiej kadrze. W Brzeszczach, niewielkiej miejscowości położonej niedaleko Oświęcimia. Właśnie tam mierzyliśmy się w sparingowym meczu z Litwą w 1993 roku. Obok Świerczewskiego piłkarz, który miał niemal wszystkie predyspozycje do tego, by dziś wymieniać go w gronie najlepszych w historii polskiej piłki. Błyskawicznie rozwijającą się karierę Adama Nawałki skutecznie wyhamowały i przedwcześnie zakończyły jednak liczne kontuzje oraz zbyt duże eksploatowanie swojego organizmu. W wieku niespełna 21 lat został objawieniem Mistrzostw Świata 1978, po których wybrano go do najlepszej jedenastki turnieju. Niezwykle profesjonalnym podejściem do piłki nożnej wyprzedził swoją epokę o długie, długie lata. Próbkę jego olbrzymich umiejętności niech zobrazuje akcja, którą przeprowadził w ostatnim ligowym meczu przed wylotem na mundial do Argentyny. Taką wirtuozerią przyczynił się do zwycięstwa 3-1 nad Arką i przypieczętowania przez Wisłę tytułu Mistrza Polski. Ze względu na coraz częściej pojawiające się urazy, Nawałka swój ostatni reprezentacyjny mecz rozegrał w wieku zaledwie 23 lat. Na lewej stronie pomocy jeden z najlepszych piłkarzy i autor 7 asyst na mundialu 1974 Robert Gadocha. Jego ofensywne akcje były w stanie skruszyć nawet najszczelniejsze mury obronne przeciwników. Kapitalny drybler, bez dwóch zdań najlepszy na swojej pozycji w historii polskiej piłki. Warto przy okazji podkreślić, że to prawa była jego dominującą nogą. W dużej mierze ze względu właśnie na Gadochę Niemcy nalegali, by rozegrać legendarny mecz na wodzie, jak zwykło się tytułować bój o finał Mistrzostw Świata. Doskonale zdawali sobie sprawę, że zalane wodą boisko uniemożliwi mu jego widowiskowe rajdy. Medal światowego czempionatu dorzucił do wywalczonego 2 lata wcześniej olimpijskiego złota. Niesmakiem pozostaje jedynie rzekome przyjęcie od Argentyńczyków pieniędzy za zwycięstwo z Włochami i niepodzielenie się nimi z kolegami. W tej sytuacji mamy jednak do czynienia z dowodami typu słowo przeciwko słowu. Nie zmienia to jednak faktu, że przez nią pozostaje, jak trafnie ujął to kiedyś pan Marek Wawrzynowski, piłkarzem wyklętym.
W ataku kolejni medaliści Mistrzostw Świata. Pierwszym z nich jest Kazimierz Kmiecik, będący ponadto dwukrotnym medalistą olimpijskim, złotym z Monachium i srebrnym z Montrealu. Legenda Wisły Kraków, w barwach której aż czterokrotnie sięgnął po tytuł Króla Strzelców Ekstraklasy. O tym, jak wielki to wyczyn, niech świadczy to, że oprócz niego tylko dwóch zawodników dokonało tej sztuki. Włodzimierz Lubański i Tomasz Frankowski. W ekipie Kazimierza Górskiego, a później Jacka Gmocha i Ryszarda Kuleszy, Kmiecik trafiał na niezwykle mocną konkurencję, przez którą w meczach o stawkę pełnił z reguły funkcję rezerwowego. Przegrywać bój o skład z takimi tuzami jak Lato, Szarmach czy Lubański nie jest oczywiście żadnym wstydem. Jednocześnie każdy trener chciałby mieć na ławce rezerwowego z takimi umiejętnościami i ciągiem na bramkę przeciwnika. Skład zamyka Andrzej Iwan. Z Mistrzostw Świata w 1982 roku ma niemal takie same wspomnienia jak Jałocha. Wrócił z nich zarówno z medalem na szyi, jak i z kontuzją, która zakończyła jego aktywny udział na tym turnieju już podczas drugiego meczu Polaków. O tę kontuzję miał bardzo dużo pretensji do trenera Antoniego Piechniczka, a Wisła Kraków oficjalnie oskarżała medyków reprezentacji o urazy swoich zawodników. Iwan milej niż w Krakowie jest wspominany w Zabrzu, gdzie w barwach Górnika trzy razy z rzędu sięgnął po Mistrzostwo Polski. Wielu ekspertów i kibiców, którzy mieli okazję podziwiać grę Iwana na własne oczy, zgodnie stwierdza, że nie zrobił kariery na miarę swojego ogromnego potencjału. Wszystkie swoje reprezentacyjne gole zdobył w starciach towarzyskich. Ze względu na piłkarskie bogactwo województwa małopolskiego przygotowałem również ławkę rezerwowych. Zasiedli na niej Edward Madejski, Michał Pazdan, Tomasz Rząsa, Krzysztof Mączyński, Józef Nawrot, Zdzisław Kapka i Marek Kusto. Podejrzewam, że znajdą się kibice Wisły, którzy zarzucą mi, że w przedstawionej osiemnastce nie znalazłem miejsca dla legendy ich ukochanego klubu, Henryka Reymana. Oczywiście bardzo cenię tego zawodnika, jednak przy ustalaniu składów według województw biorę pod uwagę przede wszystkim osiągnięcia reprezentacyjne. A większymi niż Reyman, moim zdaniem, z którym oczywiście nie musicie się zgadzać, legitymują się wyżej przedstawieni piłkarze. W kolejnym odcinku udamy się nieco bardziej na wschód, do województwa podkarpackiego.